Bogowie i Królowie to pierwsze większe DLC dla Civilization V, które wprowadza coś więcej niż same nowe cywilizacje. Tym razem możemy wprowadzić do swej nacji religię, dzięki czemu nasi obywatele przestaną wreszcie być dzikimi, żądnymi krwi poganami, a poza tym możemy szpiegować. Zacznijmy może od religii. Wprowadza ona dla nas nowy surowiec, wiarę, którą pozyskiwać można dzięki cudom i budowlom, takim jak na przykład świątynia. W początkowej fazie gry za zaledwie kilka punktów wiary możemy założyć panteon. Tych do wyboru jest cała masa. Niektóre dają nam dodatkowe pożywienie z miast nad rzekami, inne +2 do nauki za każde połączone ze stolicą miasto, jeszcze inne produkcje w zamian za coś, jeszcze inne dodatkowe punkty wiary za coś jeszcze innego. Pomysł jak najbardziej fajny, bo odwzorowuje to poniekąd czasy pogańskie, kiedy to każde plemię wyznawało mniej lub bardziej realnych bożków i modlili się do drzew. Następnym etapem rozwoju religijnego jest pojawienie się proroka, który zakłada pełnoprawną religię z wybranymi dla nas dogmatami. Te dają już nieco poważniejsze bonusy. Wraz ze wzrostem punktów wiary możemy naszą religię rozwinąć o kolejne dogmaty, czyli kolejne bonusy. Jest to bardzo podobne do rozwoju kulturowego, z tym, że opcji jest więcej, ale wybrać ich możemy mniej, łącznie 5 razem z panteonem. Poza rozwijaniem dogmatów naszej religii mamy opcję zakupu jednostek za wiarę. Na początku są to misjonarze i inkwizytorzy. Jedni służą do szerzenia naszej religii w innych miastach, działają jak wielcy kupcy, a drudzy z kolei do eliminowania obcej wiary w naszych miastach.
Ik geloof dat ik iets heb wat u enig belang zal
Dodatkowo, jeśli rozwiniemy w całości ustrój kulturowy honoru, za punkty wiary możemy kupować generałów, a na przykład po rozwinięciu handlu wielkich kupców. Niestety problemem jest to, że mimo iż całkiem przydatna, religia nie jest wcale taka ważna. Nie możemy odnieść zwycięstwa religijnego, jak w części czwartej. Dodatkowo po pewnym czasie walka o religię zaczyna zwyczajnie wkurwiać. Polega to na masowym tworzeniu misjonarzy i wysyłaniu ich do miast obcych cywilizacji, podczas gdy oni robią to samo. Gdyby skupić się na samej religii, nie dałoby się ogarnąć tego, co się dzieje z resztą świata, a jest to zdecydowanie gra nie warta świeczki. W moim przypadku gra religią wygląda tak. Na samym początku i owszem staram się ją rozwijać, ale gdy przeciwnicy zaczynają się rozpychać ze swą wiarą, zostawiam ją samopas. Swoje dogmaty ustawiam tak, by działały niezależnie od ilości wiernych i tyle było sobie religii. Przejdźmy do drugiej opcji DLC, czyli szpiegowanie. Nie jest ono jakoś bosko rozwinięte, ogranicza się do jednego okienka z opcjami, ale dla mnie jest ono dużo bardziej przydatne niż owa religia. Szpiegów możemy wysłać do obcych miast, by, niespodzianka, dla nas szpiegowali. Dzięki temu dowiemy się, co porabia dana cywilizacja. Szpieg poinformuje nas też, czy będą coś przeciwko nam kombinować. Zresztą poinformuje nas również o planach wobec innych graczy. Ale najważniejsze jest to, że szpieg może wykradać dla nas technologię. Oczywiście z tych bardziej rozwiniętych cywilizacji. Ewentualnie, jeśli nie obawiamy się afer i nie mamy co wykradać od innych, możemy zostawić szpiega w naszym mieście. Służy on wtedy jako kontrwywiad, który znajduje i zabija szpiegów wysłanych do nas przez inne cywilizacje.
Poza szpiegostwem i religią dodatek ten dodaje kilka nowych cywilizacji, a są to Bizancjum, Kartagina, Celtowie, Majowie, Holandia, Hanowie, Etiopia, Austria oraz Szwecja. Według mnie ich atrybuty są dość dobrze wyważone i w żadnym razie nie odniosłem wrażenia ich przekoksania. Pozostałe cywilizacje, czy to z poprzednich pomniejszych DLC, czy z samej podstawki, zostały delikatnie przerobione na potrzeby religii. Żadnych większych zmian nie stwierdzono. Na sam koniec, w wielkim skrócie, w dodatku otrzymujemy też kilka nowych jednostek, chociażby łucznicy z łukami kompozytowymi, czy też bombowce z czasów I wojny światowej. Niewiele, ale jednostek nigdy za mało. Otrzymujemy również trzy nowe scenariusze, z których szczególnie polecam Upadek Cesarstwa Rzymskiego. Świetna rzecz. Cóż, w ogólnym rozrachunku to te DLC to i tak must have dla tych, którzy chcą pograć sobie w multi. Tutaj gra nie idzie na żadne kompromisy i po prostu musisz mieć DLC, bo inaczej nie wejdziesz do poczekalni. Gdyby jednak nie było takiego wymogu, to czy warto byłoby zaopatrzyć się w Gods and Kings? To zależy tylko i wyłącznie od was. Jeśli naprawdę podoba wam się cywilizacja i chcecie mieć wszystkie możliwości i mimo wszystko duży zastrzyk nowych nacji do ogrania, to jak najbardziej tak.
Syn Kronosa przemówił i skinął głową z ciemnymi brwiami i na wieki namaszczone włosy wielkiego Boga spłynęły z boskiej głowy.
W przeciwnym wypadku polecam Brave New World. Brave New World to drugie z kolei duże DLC wydane do piątej części cywilizacji. Poprzedni nie przypadł mi do gustu na tyle, bym mógł je polecić z czystym sercem. Zmiany były niewielkie, a religia i szpiegostwo nie wnosiły świeżego powiewu do gry, a nowe opcje nie wprowadzały zmian na tyle, by się nimi bardziej przejmować. Czy w przypadku Brave New World będzie inaczej, czy też nie wyróżni się na tle masowo wydawanych pomniejszych DLC, które jedynie dodają nowe cywilizacje? Już na samym wstępie odpowiadam tak. Brave New World nie tylko wprowadza szereg nowości, ale również usprawnia i rozszerza znaczenie opcji z dodatku Gods and Kings. Zacznijmy jednak po kolei. Nowe DLC w dużym stopniu rozwija dyplomację oraz kulturę. Tę pierwszą poprzez wprowadzenie Kongresu Światowego. Odkrywany jest on dopiero wtedy, kiedy któryś z graczy pozna wszystkich innych na danej mapie. Dopiero teraz mamy wrażenie, że działamy w większej skali niż kilka naszych wiosek. Dzięki głosowaniu w kongresie, który przekształca się z czasem w ONZ, poprzez swoich delegatów mamy wpływ na decyzje o globalnym zasięgu, jak na przykład ogłoszenie światowej religii, nakładania embarga na inne cywilizacje, czy też państwa, miasta oraz nawet takie bzdurki jak orzeczenie o braku bonusów z danego surowca luksusowego, czy o większym znaczeniu cudów natury. Opcji jest cała masa, a poza tym Kongres Światowy umożliwia nową formę zwycięstwa, a jest to zwycięstwo dyplomatyczne. Trzeba się przy tym ostro napocić, ale jest to całkiem możliwe. Jeśli zaś o kulturę chodzi, to wpływa ona teraz na naszą turystykę. Nowy surowiec, który ma od teraz najważniejsze znaczenie, jeśli chcemy wygrać kulturowo. Turystykę ciężko pozyskać, aby ją zdobyć, musimy inwestować w nowe dzieła muzyczne, literackie i malarskie, budować budynki takie jak muzea czy centra turystyczne. Po odkryciu archeologii możemy tworzyć nową jednostkę, czyli tada! Archeologów. Na naszej mapie znajdują się miejsca historyczne, w których można znaleźć artefakty.
Te możemy albo przenieść do naszych muzeów, albo stworzyć miejsce historyczne, a to z kolei wpływa na naszą turystykę i kulturę. Cel jest prosty. Nasz wpływ kulturalny na świecie musi być tak wielki, aby ludzie z całego świata chcieli nas odwiedzać. Zadanie to czasochłonne, ale bardzo satysfakcjonujące. Kolejną nowością, którą serwuje nam Brave New World, to szlaki handlowe. Te mają dużą moc. Nie tylko zapewniają nam pokaźne wpływy w postaci złota, ale też eksportują oraz importują religię oraz naukę. Najciekawsze jest w nich właśnie to drugie. Nie przynoszą zysku tylko nam, ale także miastu, do którego je wysyłamy.
Ireis considerar esta oferta?
Jeśli inny gracz wyśle do nas swoją karawanę, my też na tym zyskamy. Nie jest to jednak sytuacja win-win. Faktycznie szlaki potrafią dać duży zastrzyk gotówki, ale bardzo łatwo taką karawanę stracić, jeśli nasza gospodarka opiera się tylko na nich, to cóż, lepiej szybko działać, aby tak nie było. Wspomniałem, że Brave New World rozwija poprzedni dodatek Gods and Kings. To prawda, na znaczeniu zyskują na przykład szpiedzy. Teraz jeśli chcemy zapewnić sobie dodatkowe głosy w kongresie, musimy zadziałać swoimi szpiegami. A to sprawić, by robili swoje machloje w innych krajach, czy też poprzez namawianie obcych delegatów do głosowania po naszej myśli, czy to też poprzez fałszowanie wyników. Sprawia to, że nasi szpiedzy mogą mieć faktyczne znaczenie w zwycięstwie, jeśli postawimy na dyplomację. W przypadku religii zmiany nie są aż tak widoczne, ale nie można zaprzeczyć, że ma ona duży wpływ na turystykę. Jeśli posiadamy świątynię czy też miejsca święte, a naszą religię wyznaje inny kraj, możemy spodziewać się z jego strony napływu turystów. Nowy, wspaniały świat wprowadza również aż 10 nowych cywilizacji, ale zamiast się o nich rozpisywać, wymienię jedną. Polska. Wreszcie doczekaliśmy się naszej cywilizacji w cywilizacji.
عار عليكم تستعملوا العنف ما كيقضي والو.
A kierować nam przyjdzie nie byle kim, bo samym Kazimierzem Wielkim. Wiecie, który to, prawda? Polska ma bardzo ciekawy perk, mianowicie solidarność. Wraz z wkroczeniem w nową epokę otrzymujemy za darmo ustrój społeczny. Na początku może to się tak strasznie nie przydaje, ale pod koniec, kiedy to gra wymaga od nas masy punktów do uzbierania na nowy ustrój, jest to perk wyśmienity. Poza tym mamy swoją jednostkę, którą oczywiście nie mogło być nic innego jak husaria. Jest to całkiem silna jednostka, która swoim atakiem zmusza przeciwnika do ucieczki. Bardzo się to przydaje, gdy przeciwnik stoi na przykład na wzgórzu. Naszym budynkiem specjalnym zaś są królewskie stajnie. Sprawiają one, że każda zagroda z końmi, która jest w naszym posiadaniu, daje nam niezłe bonusy. Naprawdę warto szukać dobrego miejsca na założenie miasta. Szkoda tylko, że głos naszego króla budzi bardziej śmiech niż podziw, bo brzmi jak sfochowany młodzieniaszek, a nie jak dostojny król. Nie ma co, Brave New World mogę z czystym sumieniem polecić każdemu, kto lubi spędzić wieczór, dwa, ewentualnie 7 przy Civilization 5. Wnosi wiele nowości i zwiększa znaczenie nowości wniesionych przez Gods and Kings i sprawia, że gra zyskuje drugą młodość. Zresztą, jeśli nie zależy wam na nacjach z poprzedniego DLC, to ten kupujcie, nie myśląc nawet o bogach i królach. Daje on bowiem wszystkie opcje wprowadzone przez poprzednika, bez tych nacji właśnie. Rzekłem.